Przez trzy dni inżynierowie branży chemii przemysłowej debatowali nad sprawami związanymi z remontami i utrzymaniem ruchu podczas zorganizowanej konferencji naukowo-technicznej. To już dwunasta edycja wydarzenia organizowanego przez firmę B M P, wydawcę czasopisma Chemia Przemysłowa oraz portalu branżowego kierunek chemia kropka p l. Tegoroczne spotkanie miało miejsce w Kazimierzu Dolnym, a gospodarzem honorowym konferencji była Grupa Azoty Zakłady Azotowe Puławy S A, których prezes Krzysztof Bednarz wraz z Adamem Grzeszczukiem, prezesem B M P, zainaugurował sympozjum naukowo-techniczne, podkreślając znaczenie tematu spotkania dla branży.
Utrzymanie ruchu no, jest niezwykle ważne z tej racji, że wystarczy, że jedno ogniwo pęknie i cała instalacja, cała fabryka może po prostu stanąć. Dlatego ze względów procesowych jest to niezwykle ważne, aby odpowiednio wcześniej zweryfikować słabe elementy, dostosować się do tego, co może w przyszłości się wydarzyć, tak jakby antycypując nawet podjąć takie działania, żeby to się po prostu nie wydarzyło, a przynajmniej w najmniej odpowiednim momencie, żeby to się nie wydarzyło.
Stąd też jednym z głównych tematów podejmowanych przez uczestników konferencji było predykcyjne podejście do utrzymania ruchu. Eksperci przedstawiali swoje doświadczenia w zakresie monitoringu instalacji, zastosowania nowoczesnych technologii i innowacyjnych systemów informatycznych, a firma Microsoft pierwszego dnia konferencji zaprosiła uczestników na warsztaty pod tytułem W biurze i na pierwszej linii usług remontowych, czyli jak usprawnić organizację pracy. W trakcie sympozjum podjęto również debatę, zadając kluczowe pytania dla rozwoju pionu utrzymania ruchu w organizacjach. Dyskutowano między innymi o granicy digitalizacji, przemyśle cztery zero i przyszłości polityki remontowej. Podczas paneli tematycznych podejmowano zagadnienia związane z planowaniem postojów remontowych i eliminacji awarii. Spotkanie po raz kolejny pokazało, że konferencje naukowo-techniczne są niezwykle cenne dla przedstawicieli branży chemii przemysłowej.
Są ważne, potrzebne dla branży, ponieważ spotykają się praktycy zarządzania, w tym przypadku w zakresie zarządzania remontami, utrzymaniem ruchu i tutaj na pewno ważna jest wymiana informacji, doświadczeń. Dlaczego? Bo o niektórych rzeczach można poczytać. Natomiast myślę, że do większości przemawia bardziej i w sposób zdecydowany doświadczenie praktyka.
Na te spotkania przyjeżdżają fachowcy. Fachowcy, którzy rozmawiają o konkretnych swoich problemach. Z jednej strony prezentują rozwiązania, aplikacje gotowe, które wdrożyli z powodzeniem, które można aplikować w innych zakładach, a z drugiej strony, jeżeli spotykają się z jakimiś problemami, dzielą się nimi i wiodące firmy funkcjonujące na rynku bądź koledzy z konkurencyjnych zakładów podpowiadają, jak dane problemy rozwiązać.
Poza treściami merytorycznymi organizatorzy zadbali także o aspekt integracyjny. Podczas uroczystej kolacji wręczono podziękowanie dla honorowego gospodarza konferencji, Grupy Azoty, Zakładów Azotowych Puławy S A, a także uhonorowano partnerów wydarzenia, którzy w tym roku obchodzą swoje jubileusze. Pamiątkowe statuetki przekazano firmie R Q S z okazji dwudziestolecia działalności, firmie Samson z okazji dwudziestopięciolecia działalności, firmie Niwa z okazji trzydziestolecia działalności oraz firmie Zamkon działającej na rynku od trzydziestu lat. Gwiazdą, której występ uświetnił wieczór integracyjny, był Andrzej Krzywy.
A kiedy przyjdzie na ciebie czas, a przyjdzie czas na ciebie.
Konferencji towarzyszyła bogata oferta wystawiennicza. Na stoiskach firmowych prezentowano najnowocześniejsze rozwiązania technologiczne i wymieniano się poglądami. Ponadto zadbano o strefę bezpośrednich kontaktów biznesowych. Uczestnicy zostali też zaproszeni do udziału w wycieczce technicznej do zakładu Grupy Azoty Puławy. Konferencja B M P po raz kolejny okazała się sukcesem, co potwierdzają liczby.
trzysta dwadzieścia osób ze stu czterdziestu firm i zakładów. Wygłoszonych zostało trzydzieści cztery referatów ukierunkowanych na konkretne rozwiązania. To jest taka wartość dodana tej konferencji, czterdzieści siedem stoisk i sześćdziesiąt parę spotkań B dwa B, takich bezpośrednich, gdzie po prezentacjach analizuje się konkretne rozwiązania i nawiązuje się te bezpośrednie relacje.
Kolejna okazja do podjęcia tematów z zakresu remontów i utrzymania ruchu w przemyśle chemicznym już za rok. W najbliższym czasie B M P zaprasza do udziału w konferencji poświęconej bezpieczeństwu w przemyśle oraz gospodarce wodno-ściekowej w branżach przemysłowych.